Ile osób zginęło podczas powodzi? Odpowiedź na to pytanie jest najbardziej i najpilniej strzeżoną tajemnicą obecnego rządu. Dlaczego władze nie chcą poinformować społeczeństwa, ile było ofiar? Odpowiedź na to pytanie jest właściwie niemożliwa. Władze nie chcą się podzielić tą tajemnicą ze społeczeństwem, a powinny, bo przecież ja tylko przypomnę, co było podczas pandemii w 2021 roku. Codziennie minister zdrowia lub jego rzecznik informował na konferencjach prasowych o ofiarach, o osobach hospitalizowanych, osobach, które już opuściły szpital. Teraz nie mamy żadnej informacji, natomiast są oskarżenia o tańcu na trumnach i o hienach, którzy chcą się żywić ofiarami powodzi. Proszę Państwa, nie dajmy sobie wmówić, że jesteśmy hienami, a ta tajemnica nie powinna zostać odkryta. Powinniśmy wiedzieć, ile osób zginęło, ile jest zaginionych, ile zostało hospitalizowanych z powodu właśnie wydarzeń związanych z powodzią. Ja, będąc w Stroniu Śląskim, słyszałam od osób, jest to nagrane, proszę Państwa, że były osoby zabierane do szpitala, które doznały urazów, które dostały zawałów po tym, jak stracili dorobek całego życia. Również była mowa o tym, że są osoby zaginione. Również nie mamy takiej informacji. Dlatego dobrym ruchem jest decyzja pana ministra Cieszyńskiego, byłego ministra w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, ministra cyfryzacji, który złożył interpelację w tej sprawie, żeby precyzyjnie dowiedzieć się, co się tak naprawdę wydarzyło i dlaczego te informacje są ukrywane. Być może się dowiemy. Interpelacja dotyczy liczby ofiar, liczby osób zaginionych. Ważne są także również informacje na temat działań, co się tak naprawdę działo. Przecież słyszeliśmy zapewnienie Donalda Tuska, że tama w Stroniu Śląskim na Morawce nie powinna być przerwana, a ci, którzy tak mówią, że może do tego dojść, to po prostu mijają się z prawdą lub mówią nieprawdę. Uspokajam, jeżeli chodzi o prognozy. Czy to, co się stało później, obciąża rząd i obciąża Donalda Tuska? Wiele osób mówi, że tak. Na ostateczne rozliczenia przyjdzie czas po pewnych działaniach rządu. W tej chwili słyszymy o tym, że każdy, który stracił dom, który stracił dobytek, dostanie 100 tysięcy złotych na remont lub 200 tysięcy złotych na wybudowanie domu. Ludzie pytają, czy to jest żart, ale przy każdym temacie związanym z powodzią pojawia się pytanie, ile było ofiar? Dlaczego rząd to ukrywa?
Co się takiego stało, że jednak nie dowiadujemy się? Czy rząd nie ma takich informacji? Gdzie są służby? Proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że byłyby to inne rządy niż rządy Koalicji Obywatelskiej. Taki rząd byłby pod pręgierzem, codziennie byłby oskarżany o ukrywanie tajemnicy. Codziennie byłyby awantury medialne. Portale różnego rodzaju by się dopominały i dopytywały, co się takiego stało, że rząd nie informuje. Teraz właściwie panuje cisza. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że w pierwszych dniach, właściwie już w pierwszych godzinach pod powodzi słyszeliśmy o 10 ofiarach. Słyszeliśmy o wielu zaginionych. Teraz słyszymy o 7, dwóch kolejnych, które zostały znalezione, ale nie mamy informacji o zaginionych. Przecież te osoby, które teraz zostały znalezione, to przecież były osobami zaginionymi. Dlaczego nie mamy tych informacji? Dziennikarze, w tym ja, pytamy, co się takiego dzieje, że społeczeństwo nie jest informowane. Ale jest jeszcze coś gorszego, proszę Państwa. Krysza medialna, bo tego nie można inaczej nazwać. To słowo pojawiło się za wschodnią granicą w dawnych czasach, ale to jest bardzo dobre określenie, bo teraz mamy właśnie typową kryszę medialną. Na ten temat będę jeszcze mówiła w innym felietonie, jak ten rząd jest chroniony przez wolne, tak zwane wolne media. Ale ta sytuacja z ofiarami jest najbardziej skandaliczna, bo nie możemy się doczekać informacji, nie możemy się doczekać informacji od policji, od służb. Tak naprawdę konferencję prasową powinny urządzić służby, straż pożarna, policja. Tam powinni stanąć komendanci główni tych formacji, tam powinni stanąć rzecznicy prasowi i powinni powiedzieć, tak jak to było w czasie pandemii, kiedy był minister zdrowia na miejscu, kiedy był jego rzecznik. Dlaczego tak się nie dzieje? Czy aż tak bardzo się boi Donald Tusk, że ta sytuacja go skompromituje? Wystarczająco już się skompromitował działaniami przed powodzią i w trakcie. Dlatego ważne jest, żebyśmy się wszyscy domagali podania liczby ofiar, liczby osób zaginionych, liczby osób tych, które zmarły na skutek wydarzeń związanych z powodzią i odpowiedzi na pytanie przede wszystkim, dlaczego te informacje były ukrywane.